Samo dobrze? Jest tak puszysty, miękki jak marzenie. Jak marzenie. A cena?
Również jak marzenie. Nowy Silan koncentrat, tak mały, a tak wydajny.
Tato, to ja. Proszę cię, nie odkładaj słuchawki.
Telekomunikacja Polska obniżyła opłaty za rozmowy międzymiastowe w godzinach od osiemnastej do dwudziestej drugiej. Dzwoń, nie wstydź się wzruszeń.
Nazywam się Darek Marek. To znaczy z Marek Darek jestem.
Trafiłeś w dziesiątkę. Nie łam się. Przełam się.
Jolka, kocham cię. Słyszysz? Kocham cię. Jeśli mnie oglądasz, to przełam się. Przecież wiem, że mnie kochasz.
W W. Przełam się.
Nowa Bonami z mlekiem. Jest lekka i puszysta, a przede wszystkim jest odżywcza. Nowa Bonami z mlekiem. Dobra dla mnie, dobra dla nas.
Kleber. Zaufany towarzysz podróży, który dba o to, abyś zawsze zdążył na czas. Kleber. Niezawodny partner, na którego możesz liczyć w każdej sytuacji. Kleber. Jakość, z której korzystasz w każdej chwili swojego życia. Kleber. Opony Kleber. Znak dobrego wyboru.
W nowej promocji Cyfry Plus, największej w Polsce telewizji cyfrowej, na wszystkich abonentów czekają wyjątkowe nagrody. Teraz co trzeci dzień do wygrania kino domowe, w tym odtwarzacz D V D, telewizor, wzmacniacz i sześć głośników. Codziennie do wygrania komputer multimedialny najnowszej generacji. Dla wszystkich nowych abonentów antena satelitarna i opłata aktywacyjna zero złotych. Abonament tylko trzydzieści dziewięć złotych.
Cyfra Plus. Przygotuj się na więcej.
Początek dnia jest w twoich rękach. Możesz go zacząć tak, albo tak. Nowy balsam po goleniu Nivea for Men delikatnie pielęgnuje skórę podrażnioną podczas golenia. Intensywnie nawilżając, skutecznie wygładza skórę. Balsam po goleniu Nivea for Men. Właśnie takiej pielęgnacji potrzebuje mężczyzna.
Twoje włosy nie są w formie. Twoje włosy są bez sił. Oto Fructis z Laboratoire Garnier, wzmacniający szampon z witaminami i aktywnym koncentratem z owoców. Fructis to działa. Włosy są dwa razy silniejsze i naprawdę bardziej lśniące. Włosy lśnią ze wszystkich sił. Fructis. Gwarantowany przez Laboratoire Garnier. Teraz wielki konkurs Fructis. Do wygrania dwanaście samochodów Matiz. Szczegóły w sklepach. Weź udział i wygraj.
Cześć, Ewa. Właśnie piorę obrus po naszym wczorajszym obiedzie.
Dopiero? Wyglądał strasznie. Sos pomidorowy, tłuszcz, rozlany sok. Dzieciaki tak rozrabiały, że pomyślałam sobie, no to już po obrusie.
A nie słyszałaś o inteligentnych molekułach?
Omo Intelligent rozpoznaje rodzaj plam i za pomocą inteligentnych molekuł usuwa je jedną po drugiej. Rezultat? Ani śladu po plamach.
Nie zaprałaś tych plam od razu?
Nie, coś ty. Znam bardziej inteligentny sposób.
Nowe Omo. Wie, co robi.
Kiedy widzisz, jak rosną twoje dzieci, jesteś przekonana, że ich kości są silne i zdrowe. Ale czy tak jest na pewno? Czy wiesz, że przeciętnie dzieci otrzymują tylko około pięćdziesiąt procent zalecanej dziennej dawki wapnia? Dlatego teraz płatki śniadaniowe Nestle, ulubione płatki twoich dzieci, zostały dodatkowo wzbogacone o wapń, tak niezbędny dla ich prawidłowego rozwoju. Chcesz, aby twoje dzieci rosły zdrowe? Wybierz płatki śniadaniowe Nestle, ulubione płatki twoich dzieci.
Lubisz gorące tańce? Ale masz łupież, tak? Chciałbyś mieć sto palców. Albo lód. Mniej włosów. Albo powinieneś raczej wypróbować nowy Head and Shoulders Menthol. Gdy go użyjesz, poczujesz odświeżający powiew mięty. Ale cool! Naprawdę kręci. Teraz nic cię nie powstrzyma. Dżungla jest twoja, co kochanie? Nowy Head and Shoulders Menthol to kręci i chłodzi.
Oto Cif Active Żel z wybielaczem. Gęsty żel dzięki wybielaczowi bez wysiłku usuwa najbardziej uporczywy brud i plamy. Teraz całe mieszkanie lśni aż miło. Cif Active Żel z wybielaczem. Czyści skutecznie, bez uciążliwego szorowania.
Uwaga! Konkursy, loterie i bardzo błyszczące nagrody. Gorączka złota. Jutro o siedemnastej piętnaście.
Córka bogatego biznesmena buntuje się przeciw całemu światu.
Czemu nigdy nie mogę robić tego, co chcę?
Pewnego dnia dziewczyna znika.
W plecaku ma być dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. I jeśli zawiadomię policję, to ją zabiję. Wypuśćcie ją. Rozpoznałam obu.
Kto naprawdę stał za tym porwaniem? Film sensacyjny Skrzywdzona niewinność. Jutro o dwudziestej dwadzieścia pięć.
Przyjechałem tu, bo się dowiedziałem, że macie tu bardzo duży wybór piłek. Tanich, co nie?
No i co, wybrał pan coś dla siebie?
No. Chyba wezmę taką do metalu.
Ty też wybierzesz coś dla siebie w działach dekoracyjnym, technicznym, drewnianym, budowlanym, sanitarnym i ogrodniczym. Zawsze też możesz poprosić o pomoc naszego doradcy handlowego. Pamiętaj, w Castoramie dzień po dniu niskie ceny.
No! To se pokopiemy.
Oto łódka Bols. Niesamowita sprawa. To łódź, która dzięki polskiej załodze ustanowiła prawdziwy rekord. Polski rekord świata. W grudniu w trzynaście dni, cztery godziny, pięćdziesiąt siedem minut przepłynęła Atlantyk. Dotychczasowy rekord został pobity aż o trzy dni. Niewiarygodne. Spienione morze, przestrzeń, wiatr, sztorm, przygoda. Twarda walka. Łódka Bols. Pierwsza łódka świata.
Get up, get up, get up, get up,
Get up,
get up,
get up, get on up.
Renault Clio M T V with extra sound system.
Gdy odprężyć się chcesz, Lipton daje ci znak. Smakiem chwili się ciesz, myślą wolną jak ptak. Lipton, Lipton, Tea.
A gdy poderwać się czas, to sukcesu jest smak. Od razu sił więcej masz, wiesz, że wygrywa się tak. Lipton, Lipton Tea.
Sprawdź w swoim sklepie promocyjną cenę Liptona.
Pritt Korektor. Szybko i bez zabrudzeń. Teraz nowość. Roller Vario z obrotową końcówką.
Gotowa? Czekaj, czekaj! Nowość absorbentki Clean and Clear natychmiast usuwają z twarzy tłuszcz i błyszczenie. Wow! Nie naruszając makijażu. Nowość absorbentki Clean and Clear. Clean and Clear. I wszystko pod kontrolą.
Przyjemności jest dużo, ale niektóre są większe od innych. Od dziecka lubiłem duże rzeczy. No i tak mi zostało. O, to moja ukochana żona. A to moje ulubione jedzenie. X X L. Gorący kubek. X X L.
Mhm. Nowy Knorr, gorący kubek X X L. Dla wszystkich, którzy lubią duże rzeczy. Co Knorr, to Knorr.
Jeśli zjem coś jeszcze, to wybuchnę.
Tak pyszne, że i tak je zjesz.
Mhm.
Suddenly all your friends are here. Friends? And Crunchips. Mm, that's clear. The crispy and crunchy, let's groove to the sound. Crunchips mix.
Crunchips. Chrupi ty.
Bezbrzeżna nuda. Marzenie, by poczuć prawdziwy dreszczyk emocji. Gra, która wciąga. Jaskinia hazardu. Tajemnicza i kusząca. Drobne oszustwa i poważne afery. Nieoficjalne partyjki na zapleczu. Do czego może doprowadzić fascynacja światem szulerów.
You owe me six thousand dollars. Thank you very much.
Film sensacyjny Davida Mameta. Dom gry. dwudziestego pierwszego kwietnia w T V N.
Spójrz na to, jak na wyścig. Wielu bierze udział. Wygrywa jeden. Mobil One. Poczuj różnicę.
Przemysław Babiarz, witam Państwa. Co o pierwszej polskiej telewizji cyfrowej Wizji T V sądzą sportowcy?
Tak jak moje dziewczyny kibicują mi na zawodach, tak ja chętnie oglądam z nimi Wizję. Kanały filmowe, przyrodnicze, muzyczne oraz pierwszy polski kanał sportowy. To rozrywka dla każdego.
A wszystko doskonałej cyfrowej jakości. Odwiedź sklepy R T V lub zadzwoń teraz.
Wizja T V. Wiesz, czego chcesz. Czy pije pani soki marchwiowe?
Kochanie, twoje soki Sonda.
Teraz marchewkowy zawrót głowy. Do wygrania wycieczki na Karaiby i tysiące fantastycznych nagród. Zbieraj etykiety. Wygrywaj. Sonda. Pyszne soki marchwiowe.
Puszysty, Almette, kremowy, ziołowy, delikatny, naturalny. Mmm, Almette. Hochland to jest pyszne.
Lipton nowy ma kształt.
Torebka piramidka jest w środku przestronniejsza, dlatego listki mają więcej miejsca i lepiej uwalniają swój doskonały smak.
Lipton nowy ma kształt.
Torebka piramidka. Nowy wymiar smaku.
Coraz to jeden z drugim trafia w nagrody i mnie nic nie powstrzyma, też chcę mieć Sony. Wszędzie dookoła czyha pokusa nowa, wszędzie i tu gdzie stoję. Wedlowskie są.
Kup wedlowską czekoladę i wygraj.
Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł pan sąsiad.
Jak się masz, koteczku?
Niedobrze, oj, zgaga nadkwaśność w żołądku.
Ranigast weźmiesz i wszystko w porządku.
Większość środków wpłynie zobojętnia kwasy. Godzina nie minie, znów mnie zgaga straszna.
Natomiast Ranigast to lek wyjątkowy, blokuje receptor ci histaminowy.
A że dawka niewielka, łykaj bez obawy.
Ranigast usuwa przyczyny, nie tylko objawy.
Oto mój mąż, a to Geriavit Pharmaton. To dzięki niemu mój mąż tak świetnie się czuje. Nic dziwnego. Geriavit Pharmaton zawiera witaminy, składniki mineralne oraz unikatowy, naturalny wyciąg z żeńszenia.
Geriavit Pharmaton. Bierz z życia to, co najlepsze.
Hellmann's, ale ketchup.
Kiedy pierwszy raz dostałem łupieżu, wcale się tym nie przejąłem. Myślałem, zmienię szampon i będzie po sprawie. No i tak zmieniałem co miesiąc, a łupież znikał, pojawiał się. Koszmar. Aż pewnego razu, kiedy kupowałem żonie u jubilera prezent na imieniny, usłyszałem, jak pewna kobieta zachwala Nizoral.
Nizoral zawiera lek niszczący drobnoustroje wywołujące łupież.
Sprawdziłem. Żona nie mogła wyjść z podziwu, że tak szybko pozbyłem się łupieżu.
Nizoral. Zwycięstwo medycyny w walce z łupieżem.
To był chyba najlepszy prezent dla niej.
Pani Małgorzata Stanowska była dla Łukasza drugą mamą. Ponad rok temu zostawiła go jednak pod opieką starszego rodzeństwa. Pani Małgorzata jest przekonana, że postąpiła niewłaściwie.
Ja nie chciałam go skrzywdzić, porzucając.
Kto to jest dla ciebie?
No druga mama. Nie wiem, czy właśnie zrozumiał. Czy to dla mnie było bardzo ciężkie.
Czy chłopiec jej wybaczy? Czy będzie potrafił zrozumieć? Program Wybacz mi jak zwykle w niedzielę o dwudziestej dwadzieścia pięć.
Masakra pod sobą. Odrzućmy piękne słówka. To ohydna zbrodnia i trzeba szybko znaleźć sprawców.
Trzej detektywi. Trzy metody działania.
Potrzebujemy dowodów. Zdobędę dowody. Nikogo nie zabiłem.
Morderstwo to dopiero początek.
Czemu koniecznie chcesz rozgrzebać tę sprawę?
Kevin Spacey, Russell Crowe, Guy Pearce, Kim Basinger. Tajemnice Los Angeles. dwudziestego drugiego kwietnia po raz pierwszy w telewizji.
Majonez dekoracyjny Winiary. Idealnie kremowy, najlepszy do sałatek i jajek. Doskonale podkreśli smak naszych tradycyjnych wielkanocnych potraw. Winiary. Dobre pomysły, świąteczny smak.
Starburst Juicers? W owocowych fasolkach Starburst Juicers kryje się mnóstwo soczystości, prawdziwych owoców. Sam to poczujesz! Starburst. Od zjedzenia świat się zmienia.
Hanuś, na jakiś wariat jedzie!
A stodołę to zaś jedynką pomalował?
Jedynką, a jakże?
Jedynka. Jedyny sposób na śnieżną biel.
Przecież wygoda, co byś jedynką od pola nie malował.
Zawsze jest ten pierwszy raz. Pierwsze spojrzenie. Pierwszy dotyk. Miękki Valbon. Pierwszy kęs. Wyjątkowy, zmysłowy i delikatny. Smak Valbon niezapomniany jak ten pierwszy raz. Valbon, Hochland. To jest pyszne.
Jakieś życzenia co do kawy?
Niech pieści zmysły smakiem. Z lekką nutką dekadencji. Niech każdy łyk przynosi subtelny i pełny smak, który urzeka i zniewala.
Jasne.
Nescafe Gold. Czysta przyjemność picia kawy.
Nescafe.
Ujęcie pierwsze. Biegnąca dziewczynka. Blondynka. W typie Denise Richards. Nie, to jest Denise Richards. Ucieka przed mutantem. Nie, po prostu ucieka. Jest gorąco, jest spragniona. Zbliżenie na wodę albo na Pepsi. Zmrożoną, pyszną Pepsi. Męska dłoń, przystojniaczek. No dobra, ale to mój film. Napisy końcowe. To jest film.
Myślała, że może zatrzymać płatki Goldflakes tylko dla siebie, ale zapomniała o jednej ważnej rzeczy. Kiedy raz spróbujesz Goldflakes, chrupiących płatków pokrytych złocistym miodem i orzeszkami, pokochasz ich smak tak bardzo, że nie da się tego ukryć. Jeśli chcesz zatrzymać płatki Goldflakes tylko dla siebie, pamiętaj tego, nie da się ukryć. Nestle Goldflakes, tak pyszne, od razu widać.
Nadchodzą święta, rodzinny czas, wszystko wokoło cieszy nas. Więc każdym zmysłem poczuj to coś, to Coca-Cola. To za radość.
Weź świąteczny prezent. W dwuipółlitrowej butelce pół litra Coca-Coli gratis.
Yakuza. Słowo, które w każdym budzi strach. Japońska mafia. Jedna z najsprawniej działających organizacji przestępczego świata. Bezwzględna i mściwa.
Mężczyzna musi sam spłacać długi.
Bo jeśli nie spłaca, mafia może porwać mu córkę. Czy uda się ją uwolnić?
Nie, nie mam prawa prosić. Już poprosiłeś.
Film Sydneya Pollacka z Robertem Mitchumem. Yakuza. Jutro o dwudziestej drugiej piętnaście.
Trzy butelki po winie, głowa misia, garnek, jeżeniówka, dwie butelki po frugo. <laughs> Ale po jakie? Nie słyszę. Jakieś nowe.
Jakieś nowe frugo.
Co się stało?
Najpierw użył sedesu jako autostrady i włożył ręce do środka. Potem złapał za krawędź, pił ze stołu rozlany sok i jadł z podłogi.
Nie denerwuj się, mamo.
Jeżeli używasz Domestosa, możesz być spokojna. Nowy, gęsty Domestos dłużej utrzymuje się na powierzchniach. Dzięki temu czyści i dezynfekuje skuteczniej niż zwykłe środki. Domestos. Usuwa brud, zabija wszelkie zarazki.
Kasia i Ania są bliźniaczkami. Lecz tylko zęby Ani są chronione przed powstawaniem przebarwień. Dlaczego? Ponieważ Ania używa pasty Aquafresh Whitening, która działa podwójnie. Delikatnie i skutecznie likwiduje przebarwienia oraz chroni zęby, zapobiegając ponownym przebarwieniom. Aby białe zęby były zawsze białe. Aquafresh Whitening z systemem StainGuard. Uwaga! Tubka pasty Aquafresh rośnie! Teraz aż sto mililitrów.
Super nawilżona skóra? Tak, ale nie może się błyszczeć. Właśnie dla nas L'Oreal Plenitude stworzył Hydra Fresh. Nie do porównania ze zwykłym kremem. Popatrzcie.
Laboratoria L'Oreal opracowały doskonale nawilżający i nietłusty żel krem, który aż kipi od witamin i minerałów.
Hydra Fresh jest jak jedwab. Świeży w dotyku, świeży dla skóry. Czuję jego świeżość przez cały dzień. Hydra Fresh L'Oreal. Przez cały dzień uczucie świeżo nawilżonej skóry. L'Oreal. My też jesteśmy tego warte.
Tom Cruise i Julianne Moore w filmie o prawdziwym obliczu Ameryki. Magnolia. W kinach od czternastego kwietnia.
Piękna, niepowtarzalna, szokująca, kontrowersyjna Madonna. W towarzystwie przystojnego Ruperta Everta zagrała główną rolę w najnowszym filmie Johna Schlesingera The Next Best Thing. W doskonałym soundtracku znalazły się dwa najnowsze przeboje Madonny: American Pie oraz Time Stood Still.
Dla wszystkich fanów Madony przygotowaliśmy niesamowitą niespodziankę. Spośród wszystkich, którzy zadzwonią pod numer zero siedemset osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć i odpowiedzą na pytanie, ze ścieżki dźwiękowej jakiego filmu pochodzi najnowszy przebój Madony American Pie. Cztery pokoje, The Next Best Thing, Evita. Wylosujemy zdobywcę nagrody głównej, a jest nią wyjazd do Paryża dla dwóch osób na uroczystą premierę filmu The Next Best Thing. Madonna obiecała, że też tam będzie. Mamy również płyty i kasety dla pozostałych zwycięzców. zero siedemset osiemdziesiąt osiem osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Dzwoń i oglądaj T V N dwudziestego szóstego kwietnia przed filmem Wojacy na medal, aby przekonać się, czy wyjeżdżasz do Paryża. Śmierć za śmierć. Dla nich zgrzyt klucza w zamku do celi mógł znaczyć jedno – nadeszła ich kolej. Przestępcy skazani na karę śmierci do końca nie wiedzieli, kiedy przyjdzie po nich kat. Nie przyszedł. Do celi śmierci nigdy nie trafili. Urwani ze sznurka, tak nazywają ich w więzieniach. W Noktowizjerze zaraz po filmie Władza absolutna.